Hey, that's the way of country life, girl.
Hej. Hej.
Hey.
Jakby wiecie. Dosłownie.
Cześć, tutaj Ania. Miło mi poinformować o tym, że robimy przemeblowanie sklepu internetowego Dzikiego Ucha. Starą kolekcję możecie zdobyć w niższych cenach. Dodajemy też nowe przedmioty, na przykład torbę wigilijec. Jeżeli zamówicie ją już teraz, zdąży do Was dotrzeć przed świętami. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Oprócz tego od dzisiaj możecie postawić kawę lub herbatę uczestnikom lub montażyście lub montażystce Dzikiego Ucha. Link również znajdziecie w opisie. A jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie proszę dać o tym znać w komentarzu.
Hey, hi, hello. Hey, hi, hello.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj będziecie odgadywać piosenki lat 2010-2020.
Wow.
Okej.
Decent.
Jest
Mocno.
Decent, no.
Dobrze.
Że coś, ale może być walka.
Będzie walka.
Może być walka.
Ale może też być punkty dużo.
Dużo punkty.
Może też być dużo punkty. Odcinek składać się będzie z dwóch rund oraz finału. W pierwszej rundzie wezmą udział Julka, Marysia i Jakub. Do drugiej rundy zapraszam Hanię, Klarę i Wojtka. W finale spotkają się trzy osoby z najwyższą liczbą punktów. Do odgadnięcia macie łącznie 21 piosenek, po 7 piosenek w każdej rundzie. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz wykonawcy. Jeśli utwór wykonuje kilku wykonawców, wystarczy podać jednego z nich. Jeśli rozpoznacie piosenki, naciskacie przycisk, macie 5 sekund na odpowiedź. Pierwszy fragment wart jest 5 punktów, drugi fragment wart jest 3 punkty, trzeci fragment wart jest 1 punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na pozostałych. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Wracacie do kolejnego fragmentu, wygrywa osoba, która w finale zdobędzie najwięcej punktów.
Brawo, mega.
Którymi jesteście rocznikami w sumie?
02.
04. 05.
0 0.
05.
5.
Czyli Jakub ma największe szanse.
No.
Fuck!
Cardi B, I like it, nie? Tam jest jeszcze dwóch ziomków na pewno. Ale już nie pamiętam jakich.
No.
No, hicior, hicior. Pamiętam, lubiłem.
Bardzo lubię tę piosenkę.
Yes.
Ja nie za bardzo.
I like
Bo ja nie lubię Cardi B.
No, Cardi B jest kontrol taka, no.
Nie przepadam.
Tak, fajne dźwięki robi akurat. Jakieś takie miau, albo coś takiego, no. No, super są. Ktoś kiedyś podłożył dźwięki Cardi B pod Gwiezdne Wojny i jakby są tam przylatujące te różne te.
Ja nie wiem, ale w ogóle dawno nie słyszałam coś od niej w sumie chyba,
Dom.
No.
nie?
Coś tam chyba zrobiła. Coś chyba nawet jest do Rap Performance nominowana na Grammy.
było?
Wow.
In Miami, I pull up on cruise ship. You in Miami for all some room shit. When I step
Ja lubię nutki, ale czy jej funką? Tak. Nie przeszkadza mi.
Okej.
Co to? Dobra.
Sypiesz się.
Sypię się.
Bo jesteś najstarszy w tej grupie.
Właśnie nie mam pierścionków dzisiaj, po raz pierwszy w Dzikim Uchu mam gołe ręce.
O wow.
Po raz pierwszy.
Daj mu ktoś cokolwiek.
Co? Dlatego tak szybko nie mam ciężaru na palcach.
Napiszcie w komentarzach.
O, dobra.
Ja mam za to!
Czy to jest polskie?
No to żem se posłuchała.
Może to być polskie, no. Nie, polskie, no.
Lustra! Natalia Szroeder!
Bardzo dobre!
Boże, ale dopiero.
To jest dobre, to jest dobre.
No.
Natalia Szroeder super.
Nie, no to jest taki hicior.
Natalia Szroeder super.
To jest
Wszędzie wiszą lustra wokół twoich słów.
Super. Ale i nowa płyta w ogóle super też. Rem się nazywa, nie? No super. Super, super.
Ona jest w ogóle śliczna.
Świetne produkcje w ogóle, jest śliczna, to prawda.
Pozdrawiamy.
Piękna jest.
Pozdrawiamy, Boże, pozdrawiamy mocno. Ale bez przesady.
Przyjdź do Dzikiego Ucha, bo to jest mega fajnie.
<laughs> Serio?
Jezu.
Jak to jest fajnie.
Jakby on... Och.
Można rysować serduszka.
Wcale nas nie zmuszają.
<laughs>
Żartuję.
<laughs>
When the Sun Goes Down, Flo Rida.
Nie.
O, no właśnie.
Co to może być?
Universe.
I'm glad you came, I'm glad you came.
A wiesz, kto to?
Nie, na pewno nie Flo Rida.
Ja chyba wiem.
A może tam jest na ficie albo coś.
Kurde.
Dobra, dwa.
Jezu, jak oni się nazywali? Boże, oni byli chyba w czasie, kiedy było One Direction. I'm Glad You Came. Ja coś pamiętam z W.
Wu-Tang Clan? Nie, to nie, to nie.
Nie, The...
Mi nawet w żadnym kościele nie dzwoni.
A mi to już w ogóle.
Fuck.
<laughs>
Jezu, mam w głowie The Weeknd, The Weeknd, The...
Fun.
The Weeknd. The Weeknd.
No. The Wanted.
Brawo! Brawo! No joke.
Ja to pamiętam, bo oni byli, jak było One Direction w gazetach, to oni też byli w gazetach.
Serio?
Tak.
Nie wiedziałem, że byli aż tak popularni. A coś jeszcze ich możemy znać?
Nie, zakładaj, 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 zakładaj.
Nie, zobaczę, zobaczę.
Coś jeszcze możemy ich znać? The Wanted?
Jezu, że na to, że mi się przypomniało.
No, dobrze ci idzie, kurde, słuchaj.
Ja mówiłam, że to są moje klimaty.
Ale zastanawiałam się właśnie, czy kolejny raz puścić coś One Direction i wpisałam po prostu boys bandy tamtych <laughs> czasów. Mówię, Five Seconds of Summer jeszcze się gdzieś tam
O!
Mhm.
poprzewijało, a The Wanted jeszcze chyba nie.
The Wanted tak, no. Super wybór.
Najwyższa pora.
No idea.
O,
O,
to u mnie serce boli, bo to bardzo lubię.
Tak?
No i
Ktoś coś ma?
Nic.
Does she love you better than I can?
What?
Ja chyba tylko refren może mogę kojarzyć.
Who? No. Dawaj, dawaj.
Nie?
Dalej, dalej, dalej.
I'm in the corner, watching you kiss her. Oh.
Ale kto to jest?
Nie wiem.
Ostatnio, i to typu kilka dni temu, Charli XCX z nią wystąpiła, wykonując właśnie ten utwór.
Nie, to w ogóle nie kojarzę tej wokalistki.
Bo też była później, był cover tego utworu.
Tak.
Właśnie, bo mi się kojarzyło, że ja to znam w jakiejś innej wersji. A kto wykonuje cover?
Calum Scott chyba?
On nie był w jakimś
Właśnie facet, nie? No.
W brytyjskim jakimś
Tak.
brytyjskim, no.
talencie, no. <laughs> Talencie.
Właśnie.
Za żadne skarby nie zgadnę
Ja
No, no way, no way.
tytułu.
też nie.
Dancing on My Own, Robyn. Szwedka.
A!
Robin what?
Ze Szwecji jest. Jest bardzo fajna, ma bardzo fajne kawałki.
A.
Dalej?
Ile nam zostało? Dwa piosenki, dwie piosenki jakieś chyba, nie?
3.
Nie.
O, wow, wow, wow!
Dobra.
7. <laughs>
Marysia!
Serio?
Mask Off.
O.
I teraz uwaga.
O, teraz uwaga, dobra.
A ty wiesz?
No pewnie.
Future?
Dobrze.
A.
Nie, ale klasyk. Wczoraj graliśmy w grupie w hipstera i poleciała Panda designera i to jest jakby podobny grunt.
O! Trener, trener.
Legacies, family, wait and see, look like a panda.
Ale nie, to jest takie dobre.
Ja tak znam rapowy.
Future, no.
Da, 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 da.
Mam wrażenie, że to się nigdy nie zestarzeje.
Nie, świetny, świetny sample w ogóle ekstra, no. Ale mnie trochę boli dupa, że nie zgadłem tego. W sensie, że nie byłem szybciej. No.
Mnie nie boli.
Jest tak jest.
Marysia zdjęła pierścionki właśnie po to.
Jest tak jest.
Przepraszam!
No, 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 no.
Jezuś.
Brodka.
Weź się nie pomyl teraz.
Się opuściłam. Żenada.
Granda.
No, no. Ale żeś wyskoczyła teraz, patrz.
Porachuję kości.
Nie, no nie, ja chciałem... Ach, rywalizacja.
Przepraszam, Boże, ten stół połamie kiedyś, ale to nieważne.
Nie ma w ogóle problemu.
Czyli Brodka jest wam bliska?
Jak nie zgadnę, to jestem w dupie.
O Jezu.
Co? Co?
A szczególnie ten album.
Kto? Brodka. A, no, no, no.
Ja stare nuty, miał być ślub i no...
Tak.
Ja wolę te nowsze zdecydowanie, te bardziej
Te.
Serio?
alternatywne i te takie już brudne.
Uważam, że ona jest artystką kompletną.
I... Tak, zdecydowanie.
Taką naprawdę...
Wszystko potrafi, no.
I zajebiście, że nawet bez kitu dalej jest, nie? I że teraz się robi coś innego, ale się czuję w tym zajebiście i mogło to być w sumie od początku, co chciała. Nie wiem, nie słucham żadnych wywiadów w sumie z nią, ale...
Właśnie nie wiem, bo ona też nie jest z jakiegoś idolowego środowiska.
Jest Idola, wygrała Idola.
No właśnie, więc ten początek karier takich osób z takich show wydaje mi się, że jest raczej...
Tylko wiecie, ona też była młodziutka, więc zanim pewnie...
Tak, więc ona próbowała się przebić po prostu, to co było trendy, wtedy ona robiła i dobrze jej to wychodziło, ale widać, że jej się gust po prostu jakby rozwijał, nawet nie tyle co
Mogła sama nie wiedzieć w sumie, co chce wtedy, nie?
Ale z tego, co kojarzę,
zmieniał i...
Fajnie.
właśnie nie przepada za tymi swoimi pierwszymi kawałkami, ale z drugiej strony moje <laughs> pokolenie bardzo ma duży sentyment do nich.
Też bym tak powiedział. No pewnie.
Mhm.
Także mam nadzieję, że bierze to troszeczkę pod uwagę.
I też jest piękna.
Na pewno.
Brodka, zapraszamy kolejny raz.
Mamy piękne Polki.
Natalia Szroeder, Brodka tutaj, takie dwie.
O, dziewczyny, ale...
Tu Natalia Szroeder, tu Brodka, tu ja. Tak to sobie wyobrażam.
Wow, kto był pierwszy?
Nice.
Na 3, 4. Tytuł? 3, 4?
Nie wiem.
Czy ja też? <laughs>
Nie wiem, ja tak kliknąłem po prostu, bo znam ten motyw i to jest... Now listen to the world I sing.
Wanna stay. A to nie jest hej po prostu?
A to miał jakiś taki teledysk animowany fajny, czy to nie to? I to, o, i taki platformowy 2D jakiś taki mi się kojarzy.
Tak. Tak.
No, ale to było fajne.
Kurde.
Ej, szczerze też kliknęłam, a nie wiem kto to.
Ale każdy to zna.
No idea.
Każdy to zna.
Ty wiesz?
No.
Well, tell her that I miss our little talks.
Ja nawet nie ze zespołu też nie pamiętam. Bo to jest też jakiś niepopularny zespół, to nie jest typu One Republic albo jakieś takie rzeczy.
Nie.
A to był One Hit Wonder?
Trochę tak, no.
A czy to jest popularna nuta, ale
Jest w opór, tak.
Chomik mi zdechł chyba w głowie.
Don't listen to a word I say. The screams
Bada, bada, nie wiemy tego. Da, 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 da.
Dobra, no nie, no nie.
No nie, no
Nie, no nawet jak na tytuł wpadniemy, to-
Można coś zgadywać z tych słów, które oni wymawiają.
Ale
Tytuł był w drugim fragmencie dzisiaj akurat. Little Talks to tytuł.
Nie wpadłem za 7 światów.
Of Monsters and Men.
Okej.
Grupa z Islandii.
Runaway, Kanye West.
5 punktów!
Widzę, od początku dla mnie piosenki znowu.
Kojarzycie?
Tak. Good, good, very, yes.
A słuchacie Kanye na co dzień?
Tak. Tak, no.
Czasami.
On Power też zrobił, nie?
A w ostatnim odcinku było Touch the Sky. Chyba ty zgadasz ostatnio.
Tak.
No.
All Too Well, Taylor Swift. I remember it all too well.
Z którego to jest roku?
To jest The OG, All Too Well.
Tak.
Krótsza wersja.
Bo ona później zrobiła tę 10-minutową.
Ja nie słucham Taylor Swift w ogóle, więc ja się niestety nie znam.
Spoko, nie mamy z tym problemu.
Tak, nie wyrzucisz mnie, Aniu, z dzikiego ucha za to, że nie słucham Taylor Swift.
Ja mogę
No to nie będę.
Właśnie tej wersji krótkiej ja też to specjalnie nie słucham i ona jednak brzmi inaczej. I jej głos się zmienił. To jest 2012 rok, także 12 lat temu. <laughs> Wojtek, jak tam Taylor u ciebie?
No, fanem nie jestem, ale Shake It Off posłucham.
Hejterem?
Nigdy nie powiedziałem, że jestem hejterem. Powiedziałem, że nie przepadam, a to jest
I Kanye zgadłeś.
No właśnie. No.
Oho!
Wydało się. <laughs> Wydało się.
Podejrzane.
Kanye Taylor. No idea.
Nie wiem. Nie, Nie.
No.
Nic.
Nie wciąż.
Nie, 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 to w ogóle nie.
Ja myślę, że to do przeklikania jest.
Nie te dzwony.
Nie wiem.
Mam strzał w wykonawcę, ale tytułu nigdy w życiu.
A w kogo byś strzelał?
Trochę mi pasuje do Arctic Monkeys. Takim stylem trochę.
Stylem w sumie faktycznie, zwłaszcza że lata też się zgadzają. Ale tutaj mamy polskiego wykonawcę, który był w zespole, który się nazywał Curly Heads i tytuł nazywa się Reconcile. Kojarzycie Curly Heads? Kto tam mógł być?
Nie.
Nie wiem.
Nic.
Jakub wie.
Dawid Podsiadło.
I to Dawidek jest? Śpiewa?
A to faktycznie, ale jaja.
Wow. Ciekawe.
No i teledysk też jest taki bardzo, bardzo dziki i występuje tam Marcin Dorociński.
<gasps> Wow.
O.
Lubimy.
Ale moment.
<laughs> No i co? Właśnie odkrywacie nowy ląd. Jeżeli słuchacie Dawida Podsiadła, nie znacie jego zespołu, to dodajecie po prostu cały album do swojej playlisty.
No.
Tyle nieodkrytego lądu przed wami.
To prawda, a to właśnie jest fajne w Dzikim Uchu.
Tak.
Że nie wiesz, a potem wiesz.
Ostatnio mówiłaś, że Anielę zaczęłaś słuchać przez Dziki Ucho.
Tak, ja to mówiłam też w którymś, no.
To jest podpowiedź.
O! O!
Myślę, że na pewno znacie wszyscy.
Every minute, ciało, tara, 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 tara.
Co to jest?
To jest Mac Miller. To nie jest to z Arianą Grande, nie? No cholera i tyle.
No.
No i się, no ach.
Ja nie wymyślę tytułu.
Brak słów. To jest z Arianą Grande. Nie?
Sugeruje to?
Strzelajcie.
Mac Miller.
What?
Another Way.
No dobra, w sumie The brakuje, Another niepotrzebne, <laughs> The Way to tytuł.
A, no to w ogóle nie to, ale dobrze.
The way.
Nie no, powiedziałaś Another Way. Way, rzeczownik tutaj się zgadza. Ja uczę angielskiego, znam angielski, Halloween, wiadomo, te sprawy.
A, dobrze.
On też tego, tę piosenkę The world is so small.
Przecież w trzecim fragmencie mogłaś jeszcze raz sobie zgadnąć.
No niby tak, ale wiesz jak to jest.
Ale wiecie.
Wozi mnie wszędzie, więc musi być jakaś równowaga.
Tak. Właśnie. Chcesz się ze mną złożyć na benzynę?
Mhm.
Wojtek, a ty kojarzysz to?
Nie, zupełnie. Wiesz, aż tak głęboko w Maca Millera się nie zagłębiałem.
Okej.
Tylko kto to jest?
O!
Jezus!
Oho!
Zapomniałam o tym, że nie mogę. Jak strzelę źle, to nikt się na mnie nie obrazi, nie? Candy. Robin Williams?
Robbie Williams, 5 punktów!
Robbie Williams, proszę.
Wow! Dzisiaj robimy wersję karaoke. Jakby no comment, tylko karaoke jest dzisiaj.
No i super. Czyli Robiego z czegoś tam kojarzycie, ale nowszego jednak. Tych starszych nie, z tego co zauważyłam w historii Dzikiego Ucha.
Tak. Ej, a wiecie, że Edyta Górniak i Doda się pogodziły? Lubiłem takie dramy właśnie, że one po prostu się nienawidziły ile? No myślę, że tak z 20 lat się nienawidziły. I nagle pozują przed tym choinką. Halo?
It's a Christmas miracle.
No pewnie. It's a Christmas miracle.
Trochę inny wymiar, trochę tak jakby dźwięk z oddali, tak?
Tak.
To jakieś magiczne rzeczy się dzieją.
Wiemy? Nie wiemy.
Nie wiemy.
No.
Pani psycholog mi mówiła, umiej zadać se pytania. Zadałem, zmieniło się od ich zadania.
Tylko jak to się nazywa?
Co to?
Widać żony. To jest ta sama osoba generalnie.
Jak to się nazywa? Tak, myślę, że to prawda.
Tak, moja mama, tak graliśmy z rodziną moją całą w tabu i robiłyśmy dokładnie to samo. I moja bawor odchodzi tam już coś tam robić i mama tak, ja nie wiem, która po której kopiuje, ale... Ja sobie, no właśnie, co było pierwsze, Hanka czy Bawor?
Serio. No.
Who knows?
Wiecie, że Hania ma kury?
Mam! Jest ich 13 i uratowałyśmy życie jednej, bo strasznie się rozchorowała, a to była niedziela, więc nie można było zadzwonić do weterynarza i musiałam googlować bardzo dużo, jak się opiekować kurami i przeżyła, ale jest teraz bardzo skinny, ale jest i żyje i ma się świetnie.
I co, jajka możecie mieć normalnie?
Tak, już mamy, tylko teraz
Tyle jajek.
Klasa.
są na antybiotykach, więc dajemy psom.
Więc lepiej nie jeść ich, nie?
No tak.
Ale wy macie te kury takie fancy. One są szalone.
My mamy fancy, my mamy nioski, my mamy karzełki, we got everything.
I one niektóre mają szalone pióra.
Tak.
Mają szalone pióra, ja z mamą zbudowałyśmy im łóżko, because why not?
Super jest.
Moja mama tak, bo moja mama zbiera jakieś śmieci z tej wsi, ja nie wiem, ale jakby kocham ją, ale trochę mam takie girl i <laughs> wiesz co, nie zbudujemy im tego kurnika, ale ja mam taką ramę od łóżka, to wiesz co, weźmiemy kilka desek, coś tam i cały dzień to robiłyśmy i te kury w ogóle z tego nie korzystają, ale jest na wybiegu, jest i bawią się świetnie.
No mega valid.
I don't know, ale hej.
Jajka są.
Kiedyś jak spałam u Hani, to musiałam wstać o jakiejś 6 rano, żeby te kury nakarmić.
Tak. Tak. Hey, that's the way of country life, girl.
Hej! Hej!
Hey.
Jakby wiecie.
Jak Hannah Montana.
Dosłownie!
Dosłownie!
Ej, to nie chińska układanka.
Jan Rapowanie, chińska układanka.
Układanka, jeden punkt.
Układanka. Jan Rapowanie. Kocham Jana Rapowanie. Jan Rapowanie to jest chyba jeden z moich ulubionych polskich raperów. Mogłam przedstawić moją trójkę, chcecie? Jeśli mam wybrać trzy osoby, to byłby tak Hemingway, to byłby Shafter, jest podkreślony i ma wykrzykniki po sobie, i Jan Rapowanie. Uwielbiam Jana Rapowanie.
Nice.
To nie była kolejność żadna, to po prostu jest trójka.
Ale Shafter był podkreślony, więc...
Święta, święta trójca.
Ale Shafter wciąż jest podkreślony i ma wykrzykniki.
Patrzę.
Wow! Kochana.
Pół kroku stąd. Z filmu Vaiana. <laughs> Vaiana.
Wijana.
Natalia! Natalia!
Masz to, masz to.
Ona też śpiewała to. Natalko, jak masz na nazwisko? Nie, nie.
Przez wszelkie Natalie Polski zaraz przyjdziemy, czuję. A wy wiecie?
Mogę strzelić.
Nie, ja chyba tego nie.
Pół kroku stąd. Czy to jest Natalia Kukulska? Kurde. No to proszę. Teraz jaka Natalia się stała?
No.
To wiesz.
Ja to wiem?
Natalia.
To jest ciocia naszej koleżanki.
No, wszystkich ludzi na tej wyspie.
Nie można tak.
To jest ład na tej wyspie.
To jest nieuczciwa podpowiedź akurat, bo one nie wiedzą, kto jest ciocią waszą.
Wojtek myślę, że nawet nie wie, o kim mówi.
Też nie.
To jest incepcja.
Ej, fajne. Kręci?
Wow.
Fidget spinner.
No.
Wow! Ale się zrobiła.
Wow!
Coś woła. Nie była to ani Natalia Kukulska, ani Natalia Szroeder, ani Natalia Oreiro. Kto to mógł być? Ani Natalia Przybysz.
Ale była to Natalia.
No właśnie.
Została wam jedna.
Natalia.
A jeszcze mogła być Natalia Niemen, ale to nie ona.
Nie, nie.
Natalia pół kroku stąd. Natalia Nykiel!
Mamy koleżankę Wojciechu.
Cholera jasna, no.
Jezu, ja się stresuję.
Ona jest gotowa. Ona, słuchajcie, naprawdę.
Ja?
Julka? Julka jest mega gotowa.
A, Julka, no.
Ona tutaj buzuje.
Nie, ale chyba nie wiedziałam, kto to.
To jest J Balvin, coś takiego.
Tytuł?
Tytuł.
Wow!
Ale się przestraszyłam.
Widzowie, przepraszam, padł mi bezpiecznik w lampie i nie mogę znaleźć zapasowego.
Radzimy sobie.
Widzowie, nie ma co płakać.
Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Pokażę to na chwilę, bo tutaj należą się oklaski i uznanie.
Mega to jest.
Przestańcie, Boże.
Ja kliknęłam i powiedziałam, że to jest J Balvin, Willy William i to jest Mi Gente.
5 punktów!
Vamos!
Super.
Feliz Navidad.
Czy Balvin też jest... Nie, to DJ Snake mi się pomyliło.
O, ale DJ Snake to jest dobra.
Bo ja myślałam przez chwilę, że to może to, bo to się chyba też to jest no, tylko jest inaczej trochę.
Bailamy como.
Jak taki, nie?
No.
Cićko.
O, pyk.
No.
A ja telefony zabieram.
Wow!
Pięknie, Naprawdę.
Dzięki. To możesz jeszcze raz powiedzieć.
Dobrze.
Czy nie chcesz?
Nie, jest okej. No.
Okej.
Tutaj nic nie udajemy na tym kanale. O, tego nie zgadniecie fajnie. Bo ja jestem ciekawa, czy wy pamiętacie, był taki moment w 2014 roku, kiedy każdy otrzymał pewien album na swojego iPhone'a.
O, no pewnie.
I to jest właśnie piosenka stamtąd.
No pewnie.
I to jest w ogóle dobra piosenka, ale przez to, że wszyscy byli mocno wkurzeni na to, że to się pojawiło bez naszej zgody, to nie przeszło dobrze w historii muzyki.
Uwielbiam. Dlaczego w ogóle przesady?
Kiedy to było? W którym roku?
2014.
No to ja miałam 10 lat, kochani, ja nie miałam iPhone'a.
A ja miałam 9.
I miałam iPhone'a.
Nie miałam!
Ja miałam 12, ale też jeszcze nie miałam iPhone'a chyba.
Ładne to w sumie.
Jakub, możesz powiedzieć.
Piękne. U2 to jest Every Breaking Wave, nie?
To jest
Wow.
To jest U2.
Brawo, brawo.
Kojarzycie?
Nie, nie.
Lubię YouTube.
Co wiecie o U2?
Że są.
Fajnie.
I love you too.
Ja kiedyś napisałam, bo tato mu był fanem i kiedyś mu zrobiłam kartkę, w której byłam ja i on i na jego koszulce właśnie chyba napisałam coś w tym stylu, że zamiast U2 to napisałam U2, nie wiem, jakoś tak wiecie.
To jest urocze.
Nieporadnie. I po co mi było do tego finału tak?
Ania.
Czy to jest
A ja to znam.
Don't cry, baby boy.
I wonder very much.
Trzy, prawda?
I have emotional motion sickness. Somebody roll.
Skąd ja to mogę znać?
To nie jest Gracie Adams.
Oddajemy głos do studia.
Możesz przybliżyć się do mikrofonu, Jakub, powiedzieć.
Girl in Red?
Chodź tu. No chodź, chodź, chodź.
I nawet w kadr możesz wejść i powiedzieć wszystkim.
Tą lampą!
To jest Phoebe Bridgers. I to jest piosenka Motion Sickness. I Phoebe Bridgers.
Nie widać cię chyba.
Phoebe Bridgers jest najlepsza na świecie. Nie ma lepszej artystki niż Phoebe Bridgers. No joke. Nawet Kanye West się chowa przy Phoebe Bridgers. Też tak jest.
W razie czego Jakub już ma 10 punktów w finale. I to jest w ogóle była dziewczyna, Paula Mescala, a teraz jest z Bo Burnhamem w ogóle.
Dwóch miesiącach. Maska.
Tak.
A było.
Szkoda, że w ogóle z kimkolwiek.
Na razie finał wygrywa Jakub. Uwaga.
Dosłownie.
Dobre, dobre, dobre.
Chyba poproszę numer 2.
Mhm.
Brzmi jakby mogło być w Just Dance.
Nie, Step
Trochę tak.
Albo Step Up.
Up. To jest ten
No.
Step Upie. Było w
kierunek.
Nie, ale to tak brzmi, bo kiedy
Step Upie?
A.
to cięłam, też sobie o tym pomyślałam.
Dziękuję.
If I ever have to leave.
Okej, dalej.
To nie jest jakaś
Wy też?
Ja znam tylko oryginał, ale...
Przepraszamy za kaleczenie. Przepraszamy za kaleczenie.
Mogę rozwalić tylko głowę, żeby powiedzieć, z jakiego to jest kraju? To jest polskie.
Tak, ale no ja znam tylko
No.
A, okej, myślałam, że chcesz powiedzieć, że jest to z Kuby.
sampla.
Nie, nie, że właśnie no.
<laughs> Okej.
Cóż to za finał?
Ale żenada.
Trudno.
Trudny, no.
W sensie, że no...
Dla was.
Że nic nie wiemy, że...
<laughs> Dla Jakuba niekoniecznie. Uwaga, tytuł Buena jest to?
Blue Cafe!
Wow. Ale...
Mhm.
Yes, I can see her.
Nie.
Nie? David Guetta, Sexy Chick.
Bo to się tak samo zaczyna, no.
Tak.
I śmiesznie, bo kiedyś puściłam właśnie Sexy Chick lub tę
To nie jest polskie?
No.
drugą wersję i w drugą stronę, tak, dzisiaj jest w
I ktoś zgadł to.
To
tę stronę.
Shit.
o. Kurde, to brzmi seksualna.
Patrz widzisz, a nie?
Do it może. Ale ja nie wiem, kto to śpiewa.
To jest Charli XCX, ale co to jest? To jest Charli XCX? Chyba. Brzmiało jak ona, ale może znowu się nie mylę. No, ale to nie jest seksualna. A jest!
Charli XCX, pozdrawiam!
Charli XCX! Co to?
Od kiedy Charlie nawija po polsku?
Ja nie wiem! Bo to przez ten autotune czy coś. A po ile punktów mam?
Ale dobry miałam strzał.
My mamy 0.
Ja mam 5.
Ty masz 5? A ty masz ile?
Bro.
Ty masz coś?
0.
Ja mam 10.
No dosłownie.
Jezu, Jakub!
Kto to?
Ukraiński zespół. <laughs> Charli XCX z Ukrainy. Mirami. Tytuł faktycznie seksualna. Kojarzycie, nie?
Tak, seksualna, niebezpieczna.
Charli XCX?
To jest ona.
They're the same picture. W sumie <laughs> Charli XCX po roku w Polsce. Ha? Była przecież.
James Bay, Let It Go. Let it go, just let it be. Byłam na jego koncercie, jak był w Polsce.
And I'll be me.
Pierwszy raz słyszę chyba, kiedy śpiewasz. Bardzo ładnie ci to idzie.
Dziękuję bardzo.
A śpiewaj dalej.
Serdecznie. Nie, dziękuję, już nie chcę.
A się zawstydziła.
Już się wstydzę.
W sensie Julia, ty zawsze też super, ale Klara po prostu po raz pierwszy.
Nie rozumiem, no ja zawsze śpiewam, więc <laughs> już takiej Julia shut up. <laughs> Mega jest przystojny, fajny, fajny. No, ale ja kiedyś miałam obsesję i bardzo dużo nutek słuchałam jego albumie.
Mega.
No.
Pierwsza piosenka, którą ja słyszałam jego, to było Hold Back the River.
Mhm.
I my to śpiewałyśmy na zajęciach, jak byłyśmy małe.
Super.
No.
Cóż to poleciało?
Muszę wymienić ostatnią piosenkę, bo Marysia właśnie usłyszała, zapomniałam nacisnąć stop. <laughs> Sorki.
A co, wiesz, wiesz co to?
A co to było?
No bo Marysia ma słuchawki na sobie.
Najgorzej.
To Quebo Bubble Tea? Gdybym miał strzelać w niebo, zawsze gdy zaczynam tęsknić.
To też jest ładna piosenka.
Maria, mi się przestań.
Przepraszam, a mogę mieć 5 punktów.
O!
Przewinąć?
Rewatch? Rewatch, dawaj.
Poczekajcie chwilę.
VAR.
I think this has got a real chance of being onside. Looks very tight. This is very tight.
Tak, sprawdziliśmy przed chwilą. Maszyna sprawdziła, był VAR i Marysia była pierwsza.
VAR był?
Oddaję niestety mój głos.
Serio?
Wow.
Ja przysięgam, taką selekcję robię teraz w głowie,
Spróbuj!
To
ale...
No rzuć, strzel!
strzel, chociaż to jest wszystko.
Może rzuć.
To jest to wszystko.
Nie, ja nie, przepraszam.
Klara.
Whistle Flo Rida.
Miałaś to powiedzieć!
You miss all the shots you don't
Can you blow my whistle,
Ona
take.
baby, whistle, baby, baby, oh.
dosłownie to mówiła. Let me know.
O, no, teraz...
Start real slow. You just put your lips together and you hold real close.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby?
Can we go?
W dzisiejszym odcinku nie ma przegranych.
Co ty mówisz?
Jak to? Co się dzieje? Dlaczego?
What is going on?
Halo?
Oh my god!
What's this?
Halo?
Co to?
Zegarki? Rolexy? Rolexy!
Mikołaj!
3, 4.
3, 4. Dziki kubek!
Ej!
Jej!
A wiecie, gdzie możecie takie znaleźć?
Każdy ma sobie dowód część.
Tutaj dajemy wam link.
Dzikieucho.pl.
Tak jest, dzikieucho.pl.
Dzikieucho.pl.
Easy.
Fajne.
Reniferki jadą.
Super.
Lubicie to?
Zrobiliśmy to.
Nice.
Zostawcie suba.
A dzisiejszy odcinek wygrywa Klara, ale trochę Jakub też.
Brawo!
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 Brawo, good job. Wasze zdrowie.
Dziękujemy bardzo za kubeczki. To kochane.
Dziękujemy.
Cudowne są.
You are the best Santa!
I dziękujemy za przygotowanie super odcinka.
Tak jest, jak as always.
Jak zwykle. Yeah.
Mega, fajnie było. Świetna zabawa.
Lotki.
Co, Aniu?
I koniecznie subskrybujcie kanał, bo wtedy zwróci nam się lampa.
Tak.
Dajcie na paliwo.
Możecie na Patronite zostawić nam
Hajs!
I to jest Patronite, ale tak nie do końca, więc tam nie ma żadnych subskrypcji.
co nieco.
To są jednorazowe wpłaty.
A.
Zapraszamy.
No i jednorazowe wpłaty.
Zapraszamy.
Tak, tak, tak. Jak macie, to wiecie.
Link w opisie.
Pancake!
I też zamawiajcie sobie kubeczki, bo są mega.
Cudowne są.
I takie duże uszko.
Bo dzikie. Bardzo dziękuję następującym patronom za wsparcie. Mak, Tomasz Mak, Anna Klocek, Ela Podeszwa, Robert Marszałek, Klaudia Obacz, Zuzia Kania, Paweł Szymański, Walerian Walerian, Dorota Truskolaska-Alibert, Rafał Szyderski, Patrycja Dupla, Piotr Wernicki, Natalia Gacia.
Myślę, że bardzo dużo herbaty tu się zmieści. Albo kawy.
Dosłownie tak. O Jezus, ile kawy.
Wyobrażacie ile kawy.
Odlecicie!
Ale wiecie, jaki to jest w ogóle bardzo miły kolor na po prostu rozpoczęcie dnia.
Odlecicie. Tak.
No bo żółty i od razu ci się chce żyć.
No.
<laughs> Już myślałem, że powiesz żygać.
O.
<laughs> A, dobra. Za dużo.
Dzięki!
Pa, cześć!